Ostatnio przyszła do mnie pewna paczka, taka dość spora paczka. Ta paczka jest naprawdę duża, a zarazem ciężka, więc e, może przyjrzyjmy jej się z bliska i sprawdźmy, co znajduje się w środku. Ta paczka jest od BlackedBrick i podejrzewam, że większość z Was się już zastanawia, co to w ogóle jest. Już Wam tłumaczę, bo ja też niedawno dowiedziałem się o tej firmie i muszę przyznać, że ta firma produkuje fantastyczne akcesoria, przede wszystkim do zestawów LEGO i niektóre z tych akcesoriów, które zaraz Wam zaprezentuję, będziecie mogli, słuchajcie, wygrać. Zrobimy sobie taki mały konkurs, choć no nie do końca taki mały, bo te nagrody, które będą do wygrania, są warte nawet kilkaset złotych, więc jest, słuchajcie, o co walczyć, ale najpierw no po prostu zobaczmy, co znajduje się w środku tego pudełka, dlatego koniecznie obejrzyjcie dokładnie ten materiał i do samego końca, bo no będą tutaj pojawiały się ważne informacje, przede wszystkim dotyczące konkursu. Powiem Wam szczerze, że ja początkowo w ogóle myślałem, że ta firma jest firmą zagraniczną, ale nic bardziej mylnego, choć w sumie nazwa trochę by wskazywała, że to firma z zagranicy, ale nie, to słuchajcie, jest polska firma i trochę obawiam się o zawartość tej paczki, bo no pudło zostało trochę uszkodzone. No takie już, słuchajcie, otrzymałem od kuriera. Ale sprawdźmy, sprawdźmy, słuchajcie, co znajduje się w środku. Mam nadzieję, że cała zawartość tej paczki przetrwała i jest w dobrym stanie. Chociaż tyle, że nie potrzebuję żadnych nożyczek, żeby otworzyć tej paczki, bo już w zasadzie <laughs> praktycznie została otworzona. Aczkolwiek no ja tutaj też nie będę ukrywał, że wcześniej zaglądnąłem, czy aby na pewno wszystko znajduje się w środku, ale jakby co, nic nie otwierałem, żeby, żeby nie było. Specjalnie poczekałem z otwarciem właśnie do nagrywania tego materiału dla Was. Tutaj wyjmiemy sobie jeszcze te zabezpieczenia w postaci dodatkowych kartonów. Przejdźmy w takim razie do tych ciekawych rzeczy, które tutaj w środku się znajdują. Jakie to ciężkie! Co to jest, słuchajcie, co to jest? Zaraz zresztą będziemy się temu przyglądać. Znaczy ja mniej więcej przewiduję, co to jest, ale jeszcze wam nie będę mówił, żeby nie zepsuć zabawy. Tam mamy jeszcze taką jedną wielką, a raczej kilka takich fajnych rzeczy. Drewniane. Zresztą zaraz tutaj już się przyjrzymy, co to takiego może być, choć podejrzewam, że część z was może już mieć jakieś podejrzenia na ten temat. Tu coś jeszcze, słuchajcie, jest. Taka niewielka paczka. Dobra, to sobie zaraz zobaczymy. To słuchajcie, nie jest żadna tajemnica, że to jest współpraca reklamowa. Zresztą oznaczyłem ten film. Dobra, wszystko już tutaj wyjąłem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tam jest już chyba tylko wypełnienie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. No to co, przyjrzyjmy się tym rzeczom, które przed chwilą wypakowaliśmy. Zaczniemy od tej najmniejszej paczki. Tutaj sobie otworzymy, bo nie mam przy sobie nic do otwierania, więc sobie po prostu tak rozerwiemy. I zobaczmy, co mamy w środku. No właśnie, co to, słuchajcie, jest? To będzie najprawdopodobniej chyba jakaś podstawka.
Do... Znaczy, ja mniej więcej wiem, co to jest. To, słuchajcie, będzie podstawka do zestawu z serii LEGO Star Wars. Tutaj mamy logo BlackedBrick. Dobra, i teraz tak. To sobie musimy jeszcze rozerwać. Elegancko. No i tutaj mamy właśnie informację, że to jest podstawka do zestawu o numerze siedem pięć trzy jeden dwa. Jest to, słuchajcie, zestaw z serii LEGO Star Wars i zestaw ten e, przedstawia e, statek e, Boba Fett. Zresztą zaraz Wam pokażę ten zestaw, bo ja tą podstawkę specjalnie wybrałem właśnie pod e, ten zestaw. I chyba jest też, słuchajcie, naklejka. Tak, super. Jest też naklejeczka. Fajna sprawa. Fantastycznie to wygląda, patrzcie. Aż się wszystko ładnie tu odbija. Tylko pewnie łatwo palce będą tu widoczne. No, tak, tak mi się wydaje, że łatwo tutaj palce będą widoczne, ale no, robi to wrażenie i tu miejsce na figurki jest. Dobra, to ja idę po ten zestaw. Pójdziemy sobie nawet razem po ten zestaw. Ja ten zestaw nadal nie złożyłem. Ten zestaw nadal nie jest złożony. Ja go już, słuchajcie, kupiłem ponad dwa lata temu i jest sobie w tej szafie. Już Wam zresztą pokażę. O, tutaj mamy ten mój magazyn na nieotwarte zestawy LEGO. O, tu jakaś czapka swoją drogą. Fajnie. <laughs> Teraz tylko muszę znaleźć ten zestaw. Kurczę, gdzie on jest? On jest chyba gdzieś tam na samym, na samym tyle. Sukces, moi drodzy, jest! Tutaj jest zestaw z LEGO City, a tam mamy właśnie Boba Fett Starship z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To ja idę, słuchajcie, składać ten zestaw, no i widzimy się za chwilę. Złożone i teraz sobie jeszcze złożymy tą podstawkę pod ten zestaw. Ja w ogóle zastanawiałem się, dlaczego te elementy od tej podstawki są takie jakby zielonkawe, ale zdałem sobie sprawę, że po prostu one są jeszcze dodatkowo zabezpieczone folią. Dobra, ściągnąłem folię. Przyznam, że z tych mniejszych elementów no to już schodziła trochę, trochę oporniej, ale ostatecznie się udało. No i teraz zmontujmy tą podstawkę. To chyba musi być tak. O, teraz to ma sens. Tak, tak. Dobra. Jeszcze tutaj. Prawie się udało, no lekko to mi wystaje, ta jakby druga część tej podstawki, jakoś tak za bardzo wcisnąć nie mogę, ale to jeszcze będę później e, próbował. Też nie chcę, wiecie, tego złamać. Jeszcze damy sobie tą plakietkę. Nie wiem, czy ją trzeba tylko postawić, czy, czy jakoś...
Jak to trzeba w ogóle? O, tak chyba. A domyślam się, że można chyba sobie wpiąć w te dziury. Pewnie o to chodzi. Tak mi się wydaje. Tak, zgadza się. Dobra, spróbujmy to umieścić na tej podstawce. To jest w ogóle pierwsza podstawka w moim życiu na jakiś zestaw, więc tak trochę niepewnie do tematu podchodzę. Czekajcie, może to trzeba... Pewnie trzeba wychylić tą klapę. Znaczy tu jest taki, wiecie, żeby, żeby, taki, żeby chwycić, o, hak, żeby łatwiej można było <laughs> sobie latać tym statkiem. Udało się bez najmniejszego problemu, bardzo mnie to cieszy. Jeszcze umieścimy sobie tu figurki. O, no i pięknie. Super. Szkoda, że w sumie nie ma za bardzo miejsca na ten wózek. No bo tutaj jest ten wózek, który w sumie pełni rolę też jakby podstawki pod, pod ten zestaw. Ale dajmy go sobie tak w tyle. O, fajnie to wygląda. I taka, słuchajcie, podstawka pod ten zestaw kosztuje czterdzieści dziewięć złotych. Przed nami większa paczka, więc bez zbędnego przedłużania zobaczmy, co mamy tutaj w środku. A tu już widać naklejkę BlackedBrick. I tutaj też mamy, z tego co widzę, te plastikowe podpórki do podstawki. To nie będzie byle jaka podstawka, zresztą zaraz zobaczycie. To jest, słuchajcie, gablota. A raczej to będzie gablota. Zobaczmy, z czego to się w ogóle składa. Tu już wziąłem nożyczki, bo będzie po prostu łatwiej nam to przeciąć. Dobra. No i mamy tak, nie wiem, pewnie jakaś ścianka od, od, od tej gabloty. Zaraz będziemy się temu przyglądać. Drugi taki kwadracik. Tak, tutaj kolejna ścianka. E, mamy tutaj jeszcze śrubokręty. Nie śrubokręty, tylko śruby. Mamy tutaj jeszcze śruby. Oj, będzie trochę roboty. <laughs> Będzie trochę roboty. Dobra, e, tutaj mamy te plastikowe elementy, które będą nam służyły jako podstawka do konstrukcji, którą zresztą zaraz zobaczycie. Żeby było ciekawiej, jest też, słuchajcie, tło. Patrzcie, jak to epicko wygląda. No i jest też jeszcze tabliczka do zestawu, który tutaj będzie. A to jest, słuchajcie, również zestaw z serii LEGO Star Wars o numerze tym razem siedem pięć trzy trzy sześć. Ten zestaw to transporter Inkwizytorów Skyte i on znajduje się tutaj. Tak wygląda ten zestaw. Spory, no w końcu ma ponad dziewięćset elementów, więc będzie co składać. Ale najpierw dla odmiany zaczniemy sobie od złożenia tej gabloty. Powiem wam, że fantastyczna sprawa jest z tą podstawą, a raczej dwoma podstawami, no bo mamy takie dwa większe elementy.
I te dwa elementy, słuchajcie, łączą się za pomocą magnesów, więc nic tutaj najprawdopodobniej jeszcze nie będzie trzeba e, przymocowywać za pomocą e, tych małych śrubek, które zostały tutaj dołączone, więc naprawdę super sprawa, że to się łączy za pomocą magnesów i naprawdę trzyma się. Montuję tą gablotę już od dziesięciu minut i udało mi się już, słuchajcie, wkręcić aż dwie śrubki. Jestem z siebie bardzo dumny. Patrzcie, dwie ściany już stoją, więc to jest duży, duży plus. Ale mam nadzieję, że teraz pójdzie to nieco szybciej. Ja też, słuchajcie, nie jestem jakimś takim majsterkowiczem na co dzień, więc e, no, po prostu rzadko wkręcam <laughs> śruby. Ale nie no, ogólnie udało się. Udało się. Złożyłem tę gablotę, zajęło mi to wszystko około godzinę, więc no, to trochę, trochę czasu upłynęło, ale, ale udało mi się złożyć, nawet bez problemu. Zanim zacznę składać ten transporter inkwizytorów Skytę, to otworzymy sobie, słuchajcie, jeszcze jedną paczkę, a zarazem ostatnią paczkę, jaka do mnie przyszła w tym ogromnym kartonie, więc sobie tutaj rozerwijmy. Wyjmujemy sobie pierwszy organizer. Wow! Na to chyba najbardziej, słuchajcie, czekałem. Na to czekałem najbardziej. Wygląda to fenomenalnie. Wow! Patrzcie, jeszcze tutaj mamy wielkość elementów, no głównie z serii LEGO Technic. Tak, tutaj mamy minifigurkę, a tutaj logo BlackedBrick. Ale to, słuchajcie, nie wszystko. Mamy jeszcze drugi organizer. Drugi organizer jest, słuchajcie, inny od tego pierwszego. W sensie wielkościowo to jest to samo, ale no różni się trochę rozstawieniem przegródek i tym podobne. Już wam zresztą pokażę. No i tutaj też mamy właśnie rozmiary elementów z serii LEGO Technic. Też jest figurka i też mamy logo BlackedBrick. Wow. No, super. Więc jak widzicie, różnią się te organizery od siebie, ponieważ ten ma trzy e, przegródki, jedną taką większą i dwie mniejsze, a ten ma pięć e, przegródek. Od razu wspólnie z wami otworzę ten zestaw. Jest, udało się. Sporo w ogóle tych woreczków. sześć, trzy, dwa, siedem. Chyba będzie siedem i tak mi się wydaje, albo więcej. cztery, osiem. osiem woreczków będzie, dobra. Ale nas interesuje woreczek z numerem jeden. Ja go oczywiście przełożyłem. O, jest, słuchajcie. pięć. No i mamy. No to co, otwórzmy sobie i wsypmy. Może na razie do tego jednego organizera. No, fantastyczna rzecz, słuchajcie. Fantastyczna rzecz. Dobra, to sobie jeszcze ten mały woreczek otworzymy i wsypiemy sobie, no tutaj niech będzie.
Tak to się prezentuje. No coś niesamowitego. Naprawdę wow, ale super. Zabieram się za składanie tego zestawu. Zestaw złożony. Najpierw proponuję, słuchajcie, umieścić w tej gablotce minifigurki, no bo również są przeznaczone właśnie cztery miejsca na minifigurki. Tutaj będzie jedna, tutaj damy sobie drugą, tutaj damy sobie trzecią. No i mamy jeszcze figurkę Obi-Wana Kenobiego. Super. Cztery minifigurki już są, no to pora, słuchajcie, na konstrukcję. I przyznam szczerze, nie spodziewałem się, że ten transporter Inkwizytorów będzie taki ogromny. Już wam go tutaj pokazuję. I od razu postaram się go też umieścić na tej podstawce. Dobra. W sumie nie widzę jej. <laughs> Tak na oko. Jak możecie zobaczyć, ta podstawka opiera się właśnie o szkielet tego transportera dla inkwizytorów. Wszystko jest tutaj solidnie osadzone i nie musimy się martwić, że statek ten nam spadnie. No to zostało nam już tylko zabezpieczenie tego zestawu gablotą. Mam ją tutaj obok i sobie ją wpasujemy. Nie powinno być większego problemu. Zwłaszcza, że już przed nagraniem to testowałem i bez najmniejszego problemu gablotka została umieszczona. Świetnie to wszystko się razem prezentuje. Tak jak już wcześniej mówiłem, to jest moja pierwsza gablota i naprawdę wygląda to epicko. Cena za gablotę dla tego zestawu wynosi trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Wraz z BlackedBrick przygotowaliśmy również dla Was konkurs. Do wygrania będzie komplet dębowych organizerów. W skład tego kompletu wchodzą dwa takie organizery. Naprawdę są to solidne dębowe organizery, których wartość wynosi sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Tyle ten komplet dwóch organizerów kosztuje na stronie BlackedBrick, a Wy będziecie mieli możliwość wygrać taki jeden komplet zupełnie za darmo. Aby wziąć udział w tym konkursie, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym materiałem, zasubskrybujecie mój kanał na YouTubie oraz zaobserwujecie profil BlackedBrick na Instagramie, a także zaobserwujecie mój profil Loid Malina także na Instagramie. Zadanie konkursowe jest bardzo proste. Wystarczy, że odpowiecie na proste pytanie, a pytanie brzmi: dlaczego ty, drogi widzu, widzko, powinieneś, powinnaś wygrać ten komplet dębowych organizerów. Liczę na waszą kreatywność. Możecie, słuchajcie, zostawiać łapki w górę pod tymi komentarzami, jeśli wam się będą podobały.
To zawsze będzie dla mnie pewna sugestia, ale nie będę jakby się tym głównie kierował, czyli mam na myśli, że jeśli ktoś dostanie sto łapek w górę pod komentarzem, a druga osoba dziesięć, to, to nie jest tak, że ja wybiorę komentarz, który ma te sto łapek w górę. Po prostu liczy się dla mnie kreatywność. Czekam na ciekawe uzasadnienia z waszej strony. Proszę, abyście pisali komentarze w sekcji komentarzy pod tym filmem. Nie będę brał pod uwagę komentarzy, które będą pisane pod innymi moimi filmami albo na przykład pod moimi postami w zakładce społeczność. Konkurs trwa od dzisiaj, czyli od dwudziestego piątego czerwca do no siódmego lipca. Myślę, że tyle czasu wystarczy, czyli do siódmego lipca macie grubo ponad tydzień czasu, włącznie do siódmego lipca. Włącznie do siódmego lipca, czyli do e, niedzieli, bo siódmego lipca to z tego, co mi się wydaje, jest niedziela, więc włącznie do siódmego lipca macie czas, aby napisać pod tym filmem uzasadnienie na zadane przeze mnie pytanie konkursowe. Skoro konkurs trwa włącznie do siódmego lipca, to wyniki tego konkursu powinny pojawić się na moim kanale w zakładce społeczność już następnego dnia, czyli ósmego lipca. Tam opublikuję zwycięski e, komentarz, no i dalej będę się już po prostu kontaktował z osobą, która e, wygrała te organizery w celu ustalenia adresu dostawy. Organizery te zostaną wysłane e, przez BlackedBrick. Ale to słuchajcie, nie wszystko, ponieważ z BlackedBrick przygotowaliśmy również dla Was rabat na wszystkie produkty od BlackedBrick. Rabat ten wynosi minus dwadzieścia procent. Tak jak wspomniałem, to minus dwadzieścia procent obowiązuje dosłownie na wszystkie produkty w ofercie BlackedBrick. I tutaj chciałbym podkreślić, że ten rabat będzie obowiązywał tylko i wyłącznie po wpisaniu kodu Loid, no, czyli po prostu mojej nazwy, tak? Co prawda nie wpisujecie jakby całego Loid Malina, wystarczy, że wpiszecie Loid i wtedy kod już powinien zadziałać. Kod ten i w ogóle cała ta promocja obowiązują tylko i wyłącznie na stronie BlackedBrick. Podkreślam to, ponieważ BlackedBrick również sprzedaje swoje produkty na Allegro i ten kod Loid, który gwarantuje rabat minus dwadzieścia procent na produkty BlackedBrick, po prostu nie działa na Allegro. Więc jeszcze raz podkreślam, kod Loid, który daje minus dwadzieścia procent na wszystkie produkty od BlackedBrick, obowiązuje tylko i wyłącznie na stronie internetowej BlackedBrick. Kod ten już działa i obowiązuje do dnia czternastego lipca, włącznie z czternastego lipca, i to jest również niedziela, więc macie czas, żeby użyć tego kodu Loid do dnia czternastego lipca, włącznie z czternastego lipca. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeśli mielibyście do mnie jakiekolwiek pytania związane chociażby z konkursem, czy też promocją od BlackedBrick, to śmiało piszcie w sekcji komentarzy i postaram Wam się odpowiedzieć na te Wasze pytania, jeśli by się takie oczywiście pojawiły. Linki do profilu BlackedBrick oraz mojego profilu na Instagramie znajdziecie w opisie pod tym materiałem. I jeśli chodzi o link do strony internetowej BlackedBrick, Oraz link do sklepu BlackedBrick na Allegro. Te linki również znajdują się w opisie pod tym materiałem. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co sądzicie o tych produktach od BlackedBrick, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!